Trafiłam do okulistki po y, pewnej historii. Przyszedł do mnie wnuk, który ma dwadzieścia lat i stanął w przedpokoju. Ja patrzę na niego i mówię: Boże kochany, czy on zwariował, klipsy założył do uszu? Ja nie odróżniłam słuchawek, nie dojrzałam po prostu, tylko widziałam te wiszące. Mówię, no klipsy wiszące, a nie widziałam tych przewodów, bo tak źle widziałam na te oczy. I na drugi dzień pobiegłam do okulisty szukać, który okulista mnie przyjmie, bo mówię, coś się zrobiło z tymi moimi oczami. I żeby nie te klipsy mojego <laughs> wnuka, to ja bym do tej pory chodziła z tymi, z zaćmą w jednym oku i w drugim. Ale bardzo dobrze. Pani doktor jak mnie zbadała, to od razu mówi, nie ma co czekać, bo tu w Warszawie długie czekanie, u pani trzeba natychmiast robić. Podała mi wszystkie dane, zadzwoniłam i po tygodniu już znalazłam się w klinice. Jestem bardzo zadowolona. Z lewym okiem po operacji nie miałam żadnego problemu. No i myślę, że tym, z tym drugim też nie będę miała. Ale jakie to jest super uczucie, jak człowiek nie widzi i nagle wszystko, telewiz- w telewizji obraz piękny, ostry, czytam na pasku. Obrus, który leżał, wydawał mi się szary. Mówię, Holender, piorę w takich dobrych proszkach, a on jest szary. A jak po operacji na drugi dzień stał się nagle bielutki. Także to jest naprawdę świetna rzecz, ta klinika.